Witam wszystkich, BMW, a w sumie to jest E81, E87, E90, ale w większości jest tak samo. Zmieniamy sobie znaczek z srebrnego na taki jakiś tam chiński zamiennik. Teraz co będzie nam potrzebne? Takie dwa elementy, albo dwa płaskie, dwa jakieś takie i szmata. Musimy zrobić sobie coś takiego. Przykładamy sobie szmatę, tak żeby nie porysować lakieru, i podsuwamy to sobie mocno pod spód po szmacie i podważamy. Ja to zrobię, zaraz wrócimy do tego. No i już to wlazło. Tam jest taki trzpień. Dobra, zaraz Wam to pokażę z drugiej strony. I to tak wygląda. To sobie można od razu wyczyścić, bo jest okazja. Czasami uszkodzają się te gumki, plastiki. Je też można dokupić. Teraz tak, rozstaw. Jak widać się zgadza. 82 to jest średnica. Tutaj mamy, to jest oryginał, czyli całe w chromie. Ładny znaczek oryginalny, który tam ma już 14 lat. No to wiadomo, że to jest aluminiowe i tylko mamy ten i z tyłu mamy taki plasticzek. No i co? To wyczyszczę i zaraz to będziemy zakładać. Ściągniemy tą folijkę ochronną i zobaczymy, jak to wygląda. No i co? Zabieramy te syfy. Tylko weźmy sobie pod uwagę, że ten oryginalny znaczek wytrzymał lat 14 czy tam 15. O, 16 już. A ten to tak co 2 lata będzie też do wymiany. <laughs> Ja sobie jeszcze to pojechałem, wyczyściłem, a później jeszcze sobie przetarłem pastą polerską Heavy Cut Compound, bo przy brzegach już było takie ciężko do wymycia, ale całkiem dobrze to się prezentuje.